A my ją czasem bezwiednie nawet w katechezie popełniamy. Nie? Że Pan Bóg starotestamentalny to jest taki właśnie sędzia, prawodawca, którego trzeba się bać, a w Nowym już nic takiego nie ma, to w Nowym to jest tylko już miłość i kochajmy się. Nie? I to przeciwstawienie Starego Testamentu Nowemu. Pochwalony Jezus Chrystus. Andrzej mnie poprosił, żeby mówić o bojaźni Bożej. Chciałbym powiedzieć o bojaźni Bożej w świetle dwóch ważnych dla nas źródeł. Pierwsze to jest oczywiście Pismo Święte, Księga nad Księgami, a drugie to jest Katechizm Kościoła Katolickiego. Mam nadzieję, że się zmieszczę w jakieś uczciwe pół godziny i jeszcze będzie możliwość porozmawiania, dogadania niektórych rzeczy, gdyby trzeba było, czy dopowiedzenia. Z bojaźnią Bożą jest trochę tak, mam takie wrażenie, jak czytałem trochę rzeczy, przygotowując się do tej konferencji, że z jednej strony liturgia Kościoła bardzo ją podkreśla. Ja mam teraz szczęście prawie codziennie bierzmować, czasami się zdarza dwa razy dziennie. I w czasie bierzmowania modlimy się nad tymi kandydatami do dojrzałego życia chrześcijańskiego. Nie? No dojrzali. Ten mi zdjęcie robi, jak jestem dojrzały. Więc modlimy się tak, żeby wypełnił ich duch mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności i pobożności i żeby ich napełnił duch bojaźni Bożej. Jakby dar, który wszystko zbiera, to jest dar bojaźni Bożej i tylko przy tym darze wołamy do Boga, żeby wypełnił tych kandydatów do sakramentu bierzmowania, żeby ich wypełnił duchem bojaźni Bożej. I to jest intrygujące, że właśnie przy tym darze prosimy o pełnię tego daru.
Przy innych modlimy się, żeby Duch Święty na nich zstąpił, duch rady, męstwa, mądrości, rozumu. Ciekawe, czy jakby tak zapytać przeciętnego, za przeproszeniem chłopa, co sobie bardziej ceni, rozum, męstwo czy bojaźń Bożą, co by wyszło. Natomiast liturgia idzie właśnie w takim kierunku, że z tych siedmiu, by dar, który jest syntezą wszystkich, dar, o który trzeba prosić tak, żeby mnie wypełnił całego, to jest dar bojaźni Bożej. Natomiast jak się zaczyna czytać teksty na temat bojaźni Bożej, to takie wrażenie mam trochę, jakby wszyscy chcieli powiedzieć tak, że tak, tak, ale uważajcie, żeby tego nie pomylić, broń Boże, ze strachem, ale w ogóle to bojaźń to bardziej Stary Testament, Nowy to już jest miłość. Właściwie nie wiadomo, gdzie tę bojaźń, jak ją czytać, jest czy nie ma jej. No, w Starym Testamencie tak, wszyscy się bali, ale teraz już nie ma miejsca na strach w relacjach z Panem Bogiem. To znaczy jest w takim pierwszym odbiorze jest jakiś kłopot. I zanim się temu przyjrzymy bliżej, to pierwsza rzecz na progu bardzo ważna. To znaczy w ogóle jak czytacie Pismo Święte, a mam nadzieję, że czytacie, bo nie ma ważniejszej książki na świecie, to brońcie się przed takim przeciwstawianiem Starego i Nowego Testamentu. To jest gruba herezja. A my ją czasem bezwiednie nawet w katechezie popełniamy. Nie? Że Pan Bóg starotestamentalny to jest taki właśnie sędzia, prawodawca, którego trzeba się bać, a w Nowym już nic takiego nie ma, to w Nowym to jest tylko już miłość i kochajmy się. Nie? I to przeciwstawienie Starego Testamentu Nowemu sugerowało, że Pan Bóg się zmienia, tak? Że był kimś innym wcześniej, teraz jest kimś innym, nie wiadomo kto dojrzał, czy my, czy on. Nie? No, dajcie spokój, nie? To jest gruba herezja. Bóg jest jeden, ten sam, taki sam przez wieki i nie przeciwstawiać sobie tych dwóch testamentów, bo już wiele razy Kościół się na tym rozjechał, jak się w nim pojawiali tacy ludzie, którzy w ten sposób chcieli to ustawiać. Więc zaczynamy od Pisma. Pierwsza rzecz istotna, znaczy widać, że w Piśmie Świętym bojaźń ogarnia każdego, kto spotyka Boga. Jest takie pojęcie chwała Boga. Jak człowiek jest skonfrontowany z Bogiem, który się objawia w swojej chwale, to pierwsza reakcja w człowieku to jest bojaźń wobec tego, co widzi.
I to może być albo w sytuacji, kiedy się spotyka człowiek z Bogiem sam, indywidualnie, osobiście, albo spotyka się z Bogiem we wspólnocie. Dwa przykłady. Pierwszy, Księga Wyjścia. Właściwie to wspominamy teraz w tym czasie, bo jesteśmy w oktawie Pięćdziesiątnicy. Pięćdziesiątnica w czasach Pana Jezusa to było święto nadania Tory. Tak? Izrael świętował to, że w 50 dni po wyjściu z Egiptu doszedł pod Synaj i na Synaju otrzymał Torę, otrzymał prawo, otrzymał przede wszystkim dekalog. Teraz pamiętacie dobrze, jak to wyglądało, że Mojżesz poszedł na górę, która się trzęsła od ognia, od wichru. Widok był tak przerażający, że ludzie mówili do Mojżesza tak: niech Bóg z nami nie rozmawia. Ty z nim pogadaj, potem przyjdź, co powiesz, to zrobimy, ale Bóg już do nas niech nie mówi. Tak byli przerażeni tym, co się działo. Słuchajcie, <laughs> ja to pamiętam, jedno z większych takich przeżyć, odkryć, jakie miałem, kiedy pierwszy raz byłem w Ziemi Świętej, to było na dziesięciolecie kapłaństwa. Pojechaliśmy rocznikiem do Ziemi Świętej, do Izraela i do Egiptu. I do Egiptu właściwie tylko tyle, żeby wyjść na Synaj. I szliśmy w nocy oczywiście na górę Synaj, schodziliśmy wczesnym rankiem, żeby nas tam nie spaliło na górze. Nie? Ale tego nie zapomnę. Moi koledzy po obiedzie poszli spać w ramach siesty. Zresztą temperatura była niemiłosierna. A ja tylko z jednym takim śmiałkiem poszliśmy z powrotem na ten Synaj. I wtedy się mogłem mu przypatrzeć, bo w nocy jak idziesz, to skała do skały jest podobna. Więc właściwie nie wiadomo, co to za góra, oprócz tego, że dość wysoka, nie? Ale jak się popatrzy wreszcie na nią w świetle, to widać, że to jest skała powulkaniczna. Tam są wszystkie warstwy pomieszane, więc tak naprawdę wtedy, kiedy Izrael doszedł pod Synaj, to sobie trzeba wyobrazić, że tam rąbnęło i to tak wulkan rąbnął ogniem, dymem, trzęsieniem ziemi i tak dalej, że no, strach był powszechny. Ja nie wiem, czy byście kiedyś weszli, słuchajcie, w krater czynnego wulkanu. Są ochotnicy? Kiedyś szedłem ze studentami swoimi, szliśmy na Etnę. Etna to jest taki wulkan, który niby jest jeszcze czynny, ale to, że jest czynny, polega na tym, że od czasu do czasu wypluje jakiś kamyk, nie? To jest bardzo miły dźwięk. Tak idziesz i słyszysz nas takie I patrzysz, jak kamień ci leci nad głową, nie? To jest cała czynność tego wulkanu. To teraz sobie wyobraźcie, że to nie jest tak, że jest tylko i leci jeden kamień, tylko po prostu jest czynny wulkan, który wali lawą, ogniem i wszystkim. Wejdźcie do środka. Ktoś ma ochotę? Dziwicie się tym ludziom, że mówili, ty z nami mów, ale Pan Bóg niech do nas już więcej nie mówi. Więc to jest przykład wspólnotowy. Przykład pojedynczy to jest Izajasz, który widzi Boga w świątyni. Ten widok jest taki, że on mówi, biada mi, biada mi, bo jestem człowiekiem o nieczystych wargach i należę do ludu o nieczystych wargach. I wtedy, pamiętacie, to przylatuje anioł do niego, niesie w kleszczach rozpalony węgiel, którym dotyka mu ust. Chłopie, przyjacielu młody, chciałbyś, żeby ci ktoś węglem rozpalonym usta dotknął? Kakao parzy, nie? Łyżeczka z herbaty może cię poparzyć, tak? Usta są dość wrażliwe. Ciekawe, jak tak węgiel ci ktoś przyniósł, ciach do ust, nie? Wy się śmiejecie z chłopaka, ale tacy samiście są chojraki. Już widzę ten tłum, który pozwala sobie węglem ust dotknąć, nie? Więc Izajasz jest przerażony samym tym wydarzeniem, że zobaczył Boga. Nie? Oczywiście wyczuwamy, że to nie jest tylko Stary Testament, żeby było jasne. W Nowym Testamencie reakcje są dokładnie takie same. Nie? Pasterze wpadają w przerażenie, kiedy się im objawia chwała Boża. Zachariasz w świątyni, kiedy widzi anioła. Jezus idzie do apostołów po jeziorze i oni są przerażeni tym, co widzą. Znaczy, bojaźń jest rzeczywistą postawą człowieka, który naraz został postawiony wobec Boga. To jest to, co robi Szymon, 5 rozdział Łukasza. Nie? To jest coś niesamowitego, ten tekst, 5 rozdział Łukasza, powołanie Szymona na ucznia. Sięgnijcie sobie do tego tekstu. Nie? Ostatecznie, jak on widzi, że ma pełne sieci ryb i to nie miało prawa się wydarzyć w ogóle, żeby te sieci się zapełniły, to on przypada Jezusowi do stóp. W polskim przekładzie jest, że do kolan, ale tam jest do stóp. Nie? Czyli zniża się tak, jak przed nikim innym by się nigdy nie zgiął. I mówi, odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Oczywiście trzyma go za nogi, żeby nigdzie nie poszedł. Nie?
Ale nie może powiedzieć inaczej, tylko w ten sposób: odejdź ode mnie. Znaczy on wie, że między nim a Jezusem, a Bogiem, który się w Jezusie objawił, on mówi Panie, nie? Kyrie. On wie, że tu się stało coś, co absolutnie go przerasta i on nie może mówić teraz inaczej, tylko w ten sposób, że jest niegodny. To jest tak niesamowite, że człowiek, który odkrywa Boga, w tym samym momencie odkrywa własny grzech. I ten kontrast między tym, kim jest Bóg w swojej świętości i ja w swoim grzechu, jest taki, że rodzi w tobie bojaźń. Nie może być inaczej. Nie może być inaczej. Dlatego ile razy Bóg spotyka człowieka w Biblii, to człowiek reaguje bojaźnią, a Bóg co mówi? Nie bój się. Nie bój się. Albo do grupy, do wspólnoty mówi, nie bójcie się. Mówi pokój. Pokój z wami. Do przerażonych apostołów. Pokój z wami. Do apostołów Szymona i innych, jak łowili ryby po raz pierwszy, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Nie lękaj się, Maryjo. Nie bój się, do Zachariasza. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. To nie bój się jest kluczowe, nie? Bo to się składa na pewną całość. Znaczy, człowiek jakoś sensownie stający przed Bogiem wie, że jest mały, wie, że jest niegodny, a jednocześnie Bóg nie chce go trzymać w tym takim stanie zgiętego grzbietu, tylko Bóg mu mówi: wyprostuj się, wyprostuj się, nie bój się. To jest to, co w takiej teologii, pamiętam jak nas tego uczy, mój rektor w seminarium o tym mówił z takimi wypiekami na twarzy, mówiąc nam konferencję o właściwej relacji do Pana Boga, mówił nam tremendum i fascinosum. Tak? Znaczy Bóg jest tym, który cię ma fascynować, ma cię pociągać, jednocześnie nie powinieneś go klepać po ramieniu. To nie jest dla ciebie kumpel. Znaczy to takie kumpelstwo bierze się stąd, że w człowieku nie ma ani szacunku, ani też prawdy o sobie. Nie? Znaczy no, sam się czyni jakoś dla Boga partnerem. Jest zupełnie inna sytuacja, gdy Pan Bóg nas czyni dla siebie partnerami, kiedy On nas podnosi, On nas dźwiga. Ale człowiek tego sam ze siebie nie powinien robić. Nie? To jest... Nie? Bóg jest ogniem pożerającym. Jednocześnie właśnie Bóg jest jak wulkan, jak ogień, nie? Ale możesz wejść, nie zniszczy cię, nie spali cię. Ale powiedz mi, że wejdziesz bez strachu. No ty jesteś wariat, nie?
Nie masz być wariatem. To jest